Cztery Maria Paweł Halina.
Franek Karol przez Paweł.
P H S P pięć Adam Natalia Józef.
S dwa Olga Stefan Cezary przez Lokomobil. S P osiem Ewa Barbara Celina przez Paweł.
S P pięć Natalia Józef. cztery M P H jesteś, S P pięć Adam Natalia Józef.
Na siedemdziesiąt Ewa pięć.
dziewięć Ramek Suwałki, pozdrawiam.
S P sześć Golf Bravo Romeo. S P dwa Ewa Roman Dorota. Karol S P.
S P dwa Ewa Roman Dorota, S P dwa Ewa Roman Dorota, Stanisław Kłebek dwa, Ewa Tadeusz Natalia.
S P dwa E T N, S P dwa Ewa Roman Dorota, witam. No, piątka, dziewiątka. S Q dziewięć Franek Karol S P.
Franek Karol S P pięć dziewięć, bardzo ładnie.
Natalia Józef S Q dziewięć S P, witam serdecznie, Piotr i Łoś, piątka, bardzo przyjemnie trzymam.
Powodzenia, miłego spożywania, S P pięć A N S
S P sześć S P H.
S P sześć S P H, S P pięć Adam Natalia Józef pięć dziewięć.
Również pięć dziewięć, bardzo ładnie odbieram. Cześć Grzegorz.
Grzesiu, powodzenia, S P pięć Adam Natalia Józef.
Raport. Tam Stefan Zygmunt Cezary przez pięć czytelnie.
P trzy Maria Cezary Y. S P trzy M C Y, S P pięć Adam Natalia Józef.
Tam piątka Hel Yokohama. Maria H dziewięć, Paweł osiem Ewa pięć dziewięć dla Ciebie.
Dla Ciebie też pięć dziewięć, pozdrawiam, Marek Koszalin. S P jeden M K Y, S P dziewięć W M X.
D L pięć M G S P jeden Mike Hotel Yankee. S P trzy
dziewięć Kilo Papa Alfa, dziewięć K P A, woła cię Stefan Kłebek dziewięć, Karol Sanek Yokohama.
Station outside of Sierra Papa, this is Sugar Queen, Oscar Uniform Victor. Sugar Queen five, Oscar Uniform Victor.
P osiem S C G S Q osiem.
S Q siedem L R D.